M F C zaprasza na materiał.
Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnej recenzji Toybizu, konkretnie Marvela od Toybizu. I dzisiaj kończymy rok dziewięćdziesiąty ósmy, żegnamy się z rokiem dziewięćdziesiątym ósmym z takim większym przytupem, a mianowicie z recenzją zestawu Monster Mayhem. Jest to jeden z kilku takich tematycznych zestawów pudełkowych zawierających kilka różnych figurek jakby w jednej tematyce. No i dzisiaj chciałem właśnie Wam przedstawić ten oto zestaw. Stałem się jego posiadaczem już tam, nie wiem, parę lat temu. Jestem bardzo zadowolony z tego zestawu. W swojej kolekcji mam trzy takie zestawy. Jest to Maximum Clonage, Monster Mayhem i Web Wars. I właśnie dzisiaj chciałem przedstawić ten oto zestaw Monster Mayhem. Zestaw ten opowiada historię, może inaczej jest wzorowany na historii Spidermana, który przeobraził się w pająka potwora. No i tutaj choćby na przykład mamy na dole grafikę Spidermana, kiedy wyrosły mu dodatkowe ręce, kiedy zmutował i kiedy przeobraził się w Man Spidera. No i zestaw zawiera te figurki, które jeżeli oglądaliście serial animowany, no to te figurki, czy te postacie się tam przejawiały. Czyli mamy, tak jak widzicie, widzimy Spidermana, Jamesona, który robił na niego nagonkę, Spidermana przeobrażonego w tego sześciorękiego, kiedy mu wyrosły, Man Spidera, Morbiusa, gdzie to wszystko było za sprawą jego krwi, yy, no, Kravena Łowcę, który polował na Spidermana, Lizarda i oczywiście Punishera, który chciał zlikwidować pająka potwora. Zestaw jest tak obszerny, że trudno go tutaj przedstawić w pełnej okazałości, dlatego pozwólcie, że teraz go obrócę. No i z tyłu mamy tutaj opis wszystkich naszych postaci, czyli jak widać od góry J. Jonah Jameson, Spider-Man, Man Spider, Six Armed Spider-Man, Punisher, Kraven, Morbius i Lizard. No i tutaj wszystko są opisy w tych ramkach danych postaci. No i dobra, moi drodzy, to teraz przejdziemy do openingu tego zestawu.
No dobra, pudło otworzone, wypakowana zawartość. To, o czym jeszcze muszę wspomnieć, zestaw jest limitowany, choć Toy Biz nie na wszystkich pudełkach pisał, że zestawy są limitowane, ale tak, zestaw ten też był limitowany i owszem, ten zestaw jest jednym z tych, które nie posiada takiego znaczenia na pudełku, że jest to limitowana edycja, ale był limitowany. Nie wiem dokładnie w ilu, w ilu tysiącach kopii, prawdopodobnie zakładam, że to było dwadzieścia tysięcy kopii, ponieważ y, moja kopia nosi numer siedemnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Także zakładam, że było to dwadzieścia tysięcy, a nie, a raczej powątpiewam, że pięćdziesiąt lub sto. No i dobra, otwieramy nasz zestaw, wysuwamy figurki. Ja oczywiście musiałem to otworzyć, sorry za ten, za to skrobanie. Musiałem otworzyć. Z tyłu mamy taką grafikę tutaj pajęczyny. Musiałem ten zestaw otworzyć, jak wszystkie zestawy pudełkowe, które posiadam w swojej kolekcji. Ja te figurki powyjmowałem. Tak, to jest jedna wielka herezja, ale ja musiałem to zrobić, bo po prostu mam do tego wielki sentyment i szlag mnie trafi, jeżeli tego nie otworzę i nie potrzymam w rękach danej figurki. Dobra, przejdźmy na początku od figurki Spidermana. Dam to gdzieś na bok i będę je wyciągał po kolei. Ojejku. O matko droga. Ludzie, poczekajcie. Wiecie co, wezmę tutaj do siebie na bok, bo te figurki bardzo ciężko tam siedzą. Nie wiem, czy z każdą nie będę musiał tak robić, więc może pozwolicie, że te, to pudełko będzie po prostu sobie leżeć tu na boku. Dobrze, oto Spider-Man. Jest to repaint Spidermana z pierwszej serii. Ojejku, już nie pamiętam tych serii. To jest ten Super Possible Spider-Man. No i to jest dokładnie ta sama figurka. Ta, która ma mnóstwo punktów artykulacji, czyli nawet punkt artykulacji tutaj w szyi, nie tylko na boki, ale ona jest jeszcze taka, ta głowa taka troszkę ruchoma i że na boki i tak dalej. Ma tutaj w torsie punkt artykulacji w pasie, stawy kulkowe w łokciach, w nadgarstkach, moi drodzy, stawy kulkowe w biodrach, w kolanach, w stopach, także to taka była figurka nie w kij dmuchał. No jest to repaint yy, figurki Super Possible Spider-Man. Już widzieliście u mnie ją w recenzji, więc nie będę się tutaj nad nią e, rozwodził.
Prędzej odeślę tam. Jeżeli co, chcecie coś wiedzieć więcej, to po prostu odsyłam do tamtej recenzji. To, co widzę tutaj, co jest kiepskiego, bardzo rozregulowany lewy staw łokciowy. No patrzcie, jak ta ręka lata i to nie jest uszkodzenie, to jest po prostu defekt fabryczny. Nit jest poluzowany i ta ręka, nawet widzicie, jak się chebocze. Prawa jest ok, ale z tą lewą to jest już jakaś masakra. No i yy, co przyniósł nam repaint? No to, że Spider-Man jest strasznie ciemny. Jest bardzo ciemny. Może tak tego nie widzicie, bo kamera to rozjaśnia. Może tak tego nie widzicie, bo kamera to rozjaśnia, ale owszem, e, figurka jest strasznie ciemna. Nie jest taka e, niebiesko-czerwona jak te inne Spider-Man, tylko jest bardzo aż taki wręcz granatowy. I tak samo mm, tutaj ten tors, ręce są strasznie za bardzo aż czerwone. No i dobra. Tak wyglądał Super Posable Spider-Man. Kolejną figurką będę pokazywał po kolei, czyli drugą w kolejności. O matko droga, jak to siedzi ciężko. Ojejku, ludzie. Drugą figurką w kolejności jest yy, Punisher. Punisher, który jest repaintem Punishera, którego też widzieliście u mnie w recenzji, tego ze skoliozą kręgosłupa, i to jest dokładnie ta sama figurka, więc jego skolioza też tutaj występuje. Tylko że ten, ten Punisher jest dokładnie w takiej kolorystyce, jakiej był w serialu animowanym, czyli taki, taki lekko zielonkawy, można powiedzieć. No i nosi ten tutaj fajny, fajny taki długi płaszcz. Do figurki jest jeszcze sztylet, też go wyciągnę, niech będzie, że wyciągam wszystko, skoro jest to część, wiecie co, nie wyciągnę, z tego powodu, że sztylet jest przyklejony taśmą, nie chcę go yy, odpinać, ale pokażę, że sztylet tutaj się znajduje. No cóż, no sztylet możemy włożyć oczywiście Punisherowi tutaj w tą dłoń, albo tutaj w kaburę przy lewej kostce. Fajnie się prezentuje ten Punisher, bardzo mi się podoba, zwłaszcza że ma tą fajną kolorystykę, taką zielonkawą. No owszem, Punisher był czarny, ale tutaj ma fajną tą taką zielonkawą kolorystykę, jaką znamy z właśnie serialu animowanego. No i ten płaszcz, ten płaszcz robi tutaj robotę. Powiem wam szczerze, jak gdybym, gdybym miał tą figurkę w dzieciństwie, to ja byłbym, ja bym się zesrał normalnie. Z wrażenia i z radości bym się zesrał. Pod siebie. Kolejną figurką jest J. Jonah Jameson. Jest to najbardziej spieprzona figurka, jaką chyba widziałem.
Nie dość, że Jonah prezentuje się bardzo źle w tym swoim garnitarku. No koszmarnie się prezentuje, no popatrzcie, on wygląda w ogóle, jakby był ubrany w jakiś kożuch puchowy. No nie pasuje, akurat do tej figurki nie pasuje kompletnie yy, ubiór. To, to, co jest w tej figurce bardziej spieprzone, to to, że ta figurka nie posiada artykulacji w rękach. To już jest, no to jest już jakaś lipa. Jeszcze dodatkowo posiada materiałowe spodnie. Chociaż spodnie jeszcze są ok, ale ten kubrak jego, ta marynarka, no źle to wygląda. Źle, to mówię, wygląda, jakby miał jakiś, nie wiem, kurde, kożuch założony na sobie. No ale to, że ta figurka nie ma punktów artykulacji w rękach, no to, no gdybym dostał Jamesona w dzieciństwie, to nie byłbym zadowolony z tej figurki. No jak się nią bawić? No można co najwyżej zasadzić kopa, bo na szczęście artykulacja w nogach jest. Można kopa zasadzić. Ale, no bo dalej to jest zabawka, nie? No, dalej ujmujemy to jako zabawka. Wszak w dzisiejszych czasach element kolekcjonerski, ale wtedy była wydawana jako zabawka, więc jak się tym bawić? No nie wiem. Najbardziej spieprzona figurka, z jaką miałem styczność. Kolejną figurką jest, jak wyciągnę, to będzie. Matko drogo. Jak to wyciągnąć? Ojejku. Okej, była pauza, ponieważ głupi ja nie pomyślałem, że można tą sytuację z wyciąganiem figurek naprawić. No i naprawiłem, powyciągałem figurki. Yy, także mądry człowiek yy, po szkodzie. Kolejną figurką jest yy, Six Armed Spider-Man. Jest to oczywiście repaint yy, ponownie figurki Six Armed. Nie pamiętam, z której serii była ta figurka. Yy, tylko ten repaint yy, posiada jakby hmm, uszkodzony kostium również na rękach, jakby zarysowanie. Trochę, trochę i włodarzom Toybizu no trochę coś tutaj nie pykło, bo o ile górne ręce, które oryginalnie u sześciorękiego Spidermana były całe pokryte kostiumem jego normalnym, tutaj są rozdarte, jak widać, jest skóra i to jeszcze rozumiem, to jest spoko. Ale to To wygląda, jakby on był potatuowany. To nie wygląda, jakby było, był, były strzępki rozdartego kostiumu, skąd mu ręce tutaj z boku wyszły. To wygląda, jakby po prostu był, Peter Parker był wytatuowany. Yy, owszem, ja rozumiem, o co im chodziło i to by było ok, gdyby to byłoby dotąd. Tutaj do, dosłownie do barków. Ale nie cały ten, co to jest, kurde, on wygląda, jakby był, nie wiem, ubrany w płaszcz. Yy, albo, albo rzeczywiście bardziej potatuowany. No tak to wygląda od tyłu. Figurka też jest aż za bardzo granatowa. Prawie że wręcz fioletowa ta figurka jest. Yy, ma ona tę swoją zdolność. Nie, wiecie co? Ciekawostka. Ona nie posiada tej zdolności. Ha, czyli to nie jest tylko repaint. To jest w ogóle yy, modyfikacja figurki, gdyż oryginalnie figurka tego Spidermana miała, że jeżeli ściskaliśmy nogi, to jemu się ręce tak gibały dookoła, można powiedzieć. Tutaj tego nie ma. Jeżeli byśmy mocno ścisnęli, złamiemy staw biodrowy. Tutaj jest ten element w ogóle zdemontowany. To ciekawostka. Normalnie rękami możemy sobie ruszać. Hmm. Ciekawe. Nie powiem wam szczerze, że nie pamiętałem tego, bo oczywiście mówię, ja wyciągłem te figurki po otworzeniu pudełka, ale nie pamiętałem tej, tej, tego tutaj właśnie jakby tej modyfikacji. No i cóż, znaczy, czy to jest lepiej? W kwestii zabawy na pewno lepiej niż wtedy, jak się naciskało i, i te ręce się gibały. Kolejną figurką, piętro niżej, jest oczywiście Man Spider, czyli już pająk potwór. Jest to oczywiście też repaint figurki, z którą też prezentowałem, ta taka, która miała kajdany i tą taką na pysk mm, uprząż. No tak się prezentuje. Jest strasznie brązowy. Nie pamiętam, czy w serialu też był aż taki brązowy. No ale tutaj jest. No i znowu zła kolorystyka jakby ubioru. Mm, no bo, bo znowu jest za bardzo granatowy ten kostium. Figurka, no cóż, nie ma się tu do czego przyczepić. Jest dokładnie taka sama, też ma, ma te same punkty artykulacji. Wygląda dokładnie tak samo, nic tutaj nie zmodyfikowali. Po prostu go tylko przemalowali. Tu go postawimy. No i kolejną figurką jest Michael Morbius. Michael Morbius, który ponownie jest zrepaintowany. Jest jakby, ja to tak ujmę, wyłoszowany. Oj, przepraszam. Wyłoszowany. Co to jest wash, jeżeli ktoś nie wie? Są to dodane jakby cienie za pośrednictwem farby lub rozwodnionej farby, chciałem dodać, lub po prostu takich specjalnych płynów. I tak to tutaj wygląda, że widać, że tutaj tą farbę wpuszczano w jego zaciemnienia i tak, tak, tak wygląda, jakby był właśnie typowo wyłoszowana ta figurka. Jest bardzo, widać, że on, on jest taki, no, trupioblady, ale ma jeszcze takie wysinienia na skórze i to są spowodowane tą, tą, tymi zaciekami tej farby. E, tak samo twarz taka jest. E, tamten Michael takich, tak, tak nie, aż tak nie był przedstawiony. Był po prostu blady i tyle. No i włosy. Włosy ktoś tutaj zrypał, bo tamten Michael ma włosy yy, yy, czarne, a ten Michael ma włosy po prostu jakieś takie <laughs> granatowo-niebieskie, są jakby przejaskrawione i dodatkowo też widzę ciekawostkę, włosy nie są z gumy, moi drodzy, włosy są z plastiku, czyli znowu tu pewna modyfikacja. Tamte włosy były z gumy, mogliśmy je przycisnąć i one normalnie się e, gięły, a te włosy są, moi drodzy, z plastiku. Płaszcz nadal jest gumowy, taki jak był, czy tam z bardzo miękkiego plastiku, nie wiem, czy to guma, czy bardzo miękki plastik. No i nasz Morbius ma tą taką zdolność, widzę, że tutaj ta zdolność też jest, tylko tu już pamiętam, że ta zdolność w ogóle jakby nie działa i nie chcę tego popsuć, że mu się obraca ta twarz. No i mamy twarz Michaela Morbiusa, no i po obróceniu twarz wampira. Powinno to działać za pośrednictwem ściskania tej nogi, ale ściskam i tu się nic nie dzieje, więc y, pamiętam, że, że tu był ten problem. To już to akurat pamiętam, że po otworzeniu już zauważyłem, że ten problem tutaj istnieje. No i cóż, no ale tak to wygląda, no Michael Morbius. No i kolejną figurką jest Kraven Łowca. Kraven Łowca też posiada swoją dzidę. Yy, pokażę, że dzida jest, jak widzicie, taka cała czarna. No ale nie będę jej wyciągał, bo jest znowu przyklejona yy, taśmą. No i Kraven Łowca jest trochę za bardzo też przejaskrawiony. Aż taki wręcz można powiedzieć żółty. Yy, wręcz ja bym powiedział taki miodowo-musztardowy, jak, jak musztarda z miodem. Miodowa musztarda. No, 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 ta panterka jeszcze tutaj. <laughs> No kiepsko to wygląda. Nie.
Yy, I widzę, że figurka też jest zmodyfikowana. To nie jest tylko repaint, ale jest zmodyfikowana. Oryginalny Kraven posiadał umiejętność, że jeżeli podciągaliśmy mu prawą rękę, to on mógł, on po prostu tam była sprężyna i opuszczał tą rękę. Tutaj jest modyfikacja. Obie ręce są po prostu ruchome. Więc czy to lepiej, czy to gorzej? Znowu uznaję, że to jest lepiej w kwestii zabawkarskiej. Uważam, że to jest znacznie lepiej. Nie musieliśmy już się męczyć z tą odskakującą ciągle w dół ręką, tylko teraz możemy sobie unieść i puch komuś przywalić z pięści. Także uważam, że tutaj ta modyfikacja jest na plus i jakbym miał takiego Kravena w dzieciństwie, to znowu bym się zesrał z radości. No i ostatnią figurką jest tutaj Lizard, który jest ponownie z, <laughs> to jest zmodyfikowana i to już bardzo modyfi-, zmodyfikowana figurka, gdyż ponieważ oryginalnie jest to Lizard z, nie pamiętam której serii, wybaczcie, to jest ten Lizard, który jak mu się zakręciło ogonem, to on tak kręcił tym ogonem. Miał gumową twarz, yy, tutaj i miał taki yy, ceratowy płaszczyk ubrany, właściwie płaszczyk, przepraszam, nie płaszczyk, tylko kitel chciałem powiedzieć. Ale to jest dokładnie ten, ten, ten Lizard. Tutaj jest dosyć spora modyfikacja, bo to nie jest tylko repaint, ale tak, płaszcz, kitel jest materiałowy, a głowa i ogon są owszem od Lizarda, ale od tego Lizarda z walcem. Już nie pamiętam teraz, której to był, jak ta seria się nazywała. Wybaczcie, wiecie, Alzheimer już powoli, także ja z biegiem czasu już zaczynam przestawać pamiętać serię z nazw i w ogóle jaka figurka była w danej serii, ale ten, ale wiecie, o co chodzi. Przedstawiałem tą taką serię, gdzie było tych kilka figurek i yy, tam był Swamp Spider-Man. Z tych dwóch, co posiadam, to jest Swamp Spidey, Spider-Man i właśnie ten Lizard, który uważałem, że jest bardzo, bardzo fajny Lizard. I to jest jego głowa i jego ogon. Także tu jest dosyć spora modyfikacja figurki, bo dołożyli głowę, która, no fakt, nie jest wyprostowana, jest taka, widzicie, taka o, lekko na bok, ale ma ruchomą szczękę i dodatkowo jeszcze potężny ogon. I ten ogon jest wmontowany tutaj w miejsce, gdzie kiedyś była ta umiejętność tej figurki. Nie wiem, czy ogon jest zdejmowany, nie wiem, czy ogon jest ruchomy, ponieważ niby się giba, ale on się tylko giba, nie można nim ruszyć góra-dół. Nie chcę tego robić, żeby czegoś tam nie złamać, więc teoretycznie ogon jest, ale nie można go unieść do góry. Może można, ale nie będę tego próbował.
No i cóż, z jednej strony jakbym miał takiego lizarda, no bardzo bym się cieszył. No kurde, bawić się takim lizardem w dzieciństwie, takim, takim konkretnie, no to byłaby pompa. No ale trochę bym chyba ubolewał nad tym ogonem, że nie mogę go ruszyć do góry, jeżeli oczywiście byłoby w tej formie, co jest, bo może to jest tylko przypadłość tej figurki, a inne figurki z Monster Mayhem już mają ruchome te ogony, także różnie to bywa. No dobra, moi, moi drodzy, bo się zbliżamy powoli do dwudziestu dwóch minut, a już chcę to kończyć. Tak wyglądał odcinek odnośnie Monster Mayhem. Tak wyglądało osiem figurek z tej serii. Jestem bardzo zadowolony, że je posiadam. Jest to jeden z moich ulubionych zestawów. Maximum Clonage, Monster Mayhem. To są naprawdę motory Ghost Ridera, to są moje ulubione zestawy pudełkowe, które posiadam. Naprawdę świetny zestaw. Jakbym go posiadał w dzieciństwie, no na pewno bym się, kurde, pieruńsko bawił. Moimi ulubieńcami byliby pewnie Punisher w tym outficie, Kraven Łowca i myślę, że no chyba, chyba no Spider-Man, to, bo jak to Spider-Man, fajnie się nim bawić, no i chyba pewnie Lizard. Dobra, ale to mniejsza już o to. Dzięki, że obejrzeliście ten filmik. Tak właśnie się żegnamy z dziewięćdziesiątym ósmym rokiem, a niedługo będziemy się witali oczywiście z dziewięćdziesiątym dziewiątym. Trzymajcie się, cześć.